W katowickim klubie podróżnika Namaste dwudziestego piątego czerwca odbył się wernisaż wystawy fotografii z Tajlandii i Kambodży pod tytułem Światła i mroki. W tym miejscu wystawę będzie można podziwiać do szesnastego lipca. Z nami autor wystawy Światła i mroki. Proszę powiedzieć, skąd taka nazwa?
Światła i mroki to taka nazwa, ponieważ wystawa jak gdyby pokazuje różne aspekty życia w Tajlandii i Kambodży. I właśnie z jednej strony pokazuje takie mroczne miejsca, ciemne, które zazwyczaj były rejestrowane nocą, oraz takie miejsca bardziej radosne, fotografowane w czasie dnia, w czasie światła. No natomiast i, i w tych mrokach, i w tych światłach wydaje się, że jest pewien coś interesującego, bo te mroki też na pewno nie mają tutaj nawiązywać do jakiejś ciemnej strony Tajlandii, wręcz przeciwnie, to, to jest bardziej charakterystyka. Wydaje się, że w tych mrokach również jest wiele takiego dobra, pozytywnych, pozytywnej energii i pozytywnych wrażeń. To jest tak naprawdę jakby do innego świata się zupełnie przenieść. Tam zupełnie jest inna kultura, inny klimat, inne powietrze, inni ludzie, innymi kategoriami myślą. Zupełnie absolutny kontrast w stosunku do tego, co się ma, i ja bardzo lubię wyjeżdżać w takie miejsca, ponieważ to pozwala się jak gdyby zresetować, przyjechać i popatrzeć na, na, na to miejsce, w którym się żyje zupełnie e, od nowa.
Na pana fotografiach widzimy przede wszystkim ludzi, często młodych ludzi, ale nie tylko. Proszę powiedzieć, co takiego jest w tych ludziach, że warci są fotografowania?
Ja generalnie bardzo lubię ludzi fotografować. Bardzo mnie interesuje nawet nie tyle sama fotografia, co kontakt z nimi, rozmowa. To jest jakiś tam klucz no, poznawania tych ludzi, a przez to właśnie krain, które się zwiedza. Ludzie też, wydaje mi się, mówią najwięcej o danym miejscu, o kraju. Na twarzach ludzi jest zapisane tak naprawdę wiele informacji o, o samym kraju. Faktycznie są to głównie portrety, nie są to pejzaże, architektura tamtejsza, ale to jest jak dla mnie najbardziej przemawiające i najbardziej też dla mnie inspirujące. Wystawa będzie dostępna w Domu Oświatowym Biblioteki Śląskiej, po czym najprawdopodobniej w Cieszynie w Domu Narodowym, a później również ma być wystawiona w ramach pewnego festiwalu podróżniczego na terenie Katowic, ale tutaj jeszcze sprawy się kształtują. Tutaj będzie dostępny do szesnastego lipca.